Przemysł robi różnicę. Dobry wieczór, Xawery Tytelman. Dziękuję za obecność. Rozmawiamy o patriotach i problemach z dostawami. Niemcy mówią, że w najlepszym wypadku będą mieli swoje za 8 miesięcy, co jest długo, zwłaszcza gdy trwa wojna. Myślę o Ukraińcach. Przypominam, że Niemcy obiecali przekazać Ukrainie dwie baterie Patriotów zgodnie z planem ogłoszonym w zeszłym tygodniu przez Trumpa. Norwegia, Holandia, Dania i Szwecja także sfinansują dostawę Patriotów. Łącznie 5 systemów zostanie dostarczonych Ukrainie. Niemcy, którzy już wysłali 3 baterie Patriotów do Kijowa od lutego 2022 roku, mają jeszcze 9. Czy istnieje ryzyko, że Stany Zjednoczone, biorąc pod uwagę trudności w produkcji tej baterii obronnej, do tego to się sprowadza? W każdym razie, biorąc pod uwagę sposób, w jaki Ukraińcy wykorzystują je do ochrony tych miast, czy istnieje ryzyko, że Ukraińcy będą musieli czekać rok, 2 lata, a może nawet dłużej, aby otrzymać te Patrioty, których tak bardzo potrzebują?
Całość amerykańskiej obietnicy z pewnością będzie realizowana przez kilka lat, ponieważ mamy tu do czynienia z czymś w rodzaju gry w krzesła. To znaczy, że pierwsze Patrioty, które dotrą, to te pierwotnie obiecane Szwajcarii. Kupując F-35 kupili też Patrioty, więc Niemcy będą mogli je przekazać. Mówimy sobie, że za kilka miesięcy dostaniemy zamienniki. To znaczy, że zamiast zwiększać ilość tak jak chcieli, po prostu utrzymają ten sam poziom. Już teraz będą mogli pozbyć się pewnej liczby systemów. A co z Patriotem? Nie można zapominać, że to system, który obejmuje centrum koordynacyjne, radary i wyrzutnie, a więc różne kraje. Ty dasz dwie wyrzutnie, ty dasz jedną wyrzutnię, a ty dasz radar. I w ten sposób udaje im się dodawać tu i tam różne elementy, żeby móc stworzyć kompletne systemy. I w końcu żaden kraj nie przekazuje całego systemu. Ale mimo to mogą wspólnie przyczynić się do zwiększenia tempa. I jeszcze jedna wielka przykrość po raz kolejny to fakt, że system, który naprawdę jest wart praktycznie tyle samo. Francuski z pociskami Aster 30, przechwytującymi także Kinzhal, a teraz z Aster 30 B1NT, zdolnymi do zwalczania pocisków balistycznych. Francja nie przyspieszyła 3 lata temu. Wszystkie wysiłki przemysłowe, które widzimy dzisiaj, ostatecznie nie są na odpowiednim poziomie. Gdybyśmy zaczęli działać 3 lata temu, Amerykanie mogliby dostarczyć system, ale Francja i Włochy też mają odpowiedni, który spełniłby to zadanie. Nie złożyliśmy zamówień ani nie zwiększyliśmy produkcji 3 lata temu. Dziś zostaliśmy na lodzie i musimy szukać obrony w Stanach Zjednoczonych, choć przemysłowo nie możemy liczyć na drugą stronę Atlantyku.
I że Europa prosi kraje europejskie, kraje członkowskie, aby wydawały pieniądze na cele wojskowe. Pieniądze, które zostaną wydane na europejskie firmy zbrojeniowe, firmy obronne.
Proszę zostać, Xawery Tytelman. Chciałbym omówić Mirage 2000, który rozbił się na Ukrainie przed przybyciem Patriotów. To bardzo dobrze, to dość skuteczny amerykański system, który działa, jak wiemy, i tak dalej. Ale zeszłej nocy na Ukrainę wystrzelono 71 dronów. Te drony to szahidy. Obecnie są trzy wersje tych dronów. Jeśli chodzi o drony, Patrioty niewiele pomagają. Czy to właśnie Patrioty są tym, czego Ukraina najbardziej teraz potrzebuje? A może są bardziej skuteczne systemy, które lepiej radzą sobie ze zestrzeliwaniem tych szachidów, których wystrzelono setki kilka tygodni temu? Przeciwko Ukrainie?
To są dwa różne zagrożenia. Patriot to wciąż najlepszy system do zestrzeliwania pocisków balistycznych. Największym zagrożeniem są pociski balistyczne. Pocisk balistyczny przenosi 500-600 kg materiałów wybuchowych, a dron, najnowsze wersje dronów, 300 kg dla Gierina, nie 50.
Nie, 50 to dla zwykłych. Nie, 50, 300 to jest...
Pocisk.
Słuchajcie, to jest to, co czytaliśmy wczoraj.
Sprawdzimy to. W porządku, ale bardzo mnie to dziwi.
Pierwsze ważą ok, 15 kg, drugie 50 kg, a najnowsza wersja do 300 kg i kosztuje 80 tysięcy euro, to pociski manewrujące.
Nie ma żadnej różnicy w porównaniu z pociskiem manewrującym. Ale tak, Patrioty to jest to jedyny element, albo mamby, wszystkie tego typu pociski, które mogą zestrzeliwać potężne, bardzo szybkie pociski balistyczne i ewentualnie pociski manewrujące. Teraz jeśli chodzi o drony, to zupełnie inna sprawa. Drony są wolne, latają nisko albo wysoko, w każdym razie to zupełnie co innego. I przede wszystkim są tanie, więc absolutnie nie powinno się używać pocisków za $1 000 000 do zwalczania dronów, które kosztują kilkadziesiąt tysięcy dolarów. Potrzebne są inne systemy, od działek przeciwlotniczych po zagłuszacze. W tej chwili dużo się nad tym zastanawiamy. Rzeczywiście to nowy trend, ponieważ wszyscy będą musieli zmierzyć się z tymi problemami. Więc moim zdaniem głównym trendem będzie raczej rozwój dronów, antydronów. Można użyć samolotów. Weźmy te z silnikiem tłokowym z II wojny światowej i czterema działkami maszynowymi. To spełnia swoją rolę, może zestrzeliwać drony lub helikoptery, ale to cały specjalny system do wdrożenia, który również wymaga ode mnie wielu zasobów i jest kosztowny. Ostatecznie wymaga też wielu ludzi, aby śledzić te drony, więc to już coś innego. Ale Ukraina potrzebuje obu systemów obrony.
43 mogą przewozić do 300 kg ładunku. To drobna uwaga, ale faktycznie powoduje wiele zniszczeń. Z Xavierem Tytelmanem Mirage 2000 rozbił się, więc to było we wtorek wieczorem w wyniku awarii technicznej. To Wołodymyr Zełenski ogłosił. Posłuchajmy go, porozmawiamy o tym zaraz potem.
Niestety dziś straciliśmy bardzo skuteczny francuski samolot bojowy jednego z naszych Mirażów. Pilotowi udało się uratować i nie był to rosyjski ostrzał.
I to nie było zestrzelenie przez Rosjan.
Ukraińcy mówią o awarii technicznej. Co to właściwie znaczy w Mirażu?
Niestety jest ich całkiem sporo. W ciągu ostatnich 20 lat Francja straciła 8 Mirage 2000 wyłącznie przez awarię. I tutaj może to być wessanie ciała obcego, na przykład ptaka, może to być awaria hydrauliczna, może to być system, który zapali się w trakcie lotu. A ostatni przypadek miał miejsce na bazie w Luxeuil w 2022 roku z Mirage 2000 0005. Wystąpienie problemu technicznego na samolocie podczas normalnej eksploatacji we Francji i pod kontrolą czasu to rzecz typowa. Na Ukrainie te samoloty będą codziennie wykonywać kilka misji bojowych, a potem, gdy tylko zostaną wystrzelone pociski manewrujące, startujemy. A więc mają wskaźnik użycia, który jest niezrównany. To logiczne, że czasem łopatki w silnikach pękają i pojawiają się awarie. To normalne i przewidywalne. Biorąc pod uwagę miejsce, gdzie spadł samolot, mamy katapultowanie i zgeolokalizowane nagranie wideo. Wiemy, że jesteśmy kilkaset kilometrów od frontu i żaden rosyjski pocisk nie mógłby trafić myśliwca z takiej odległości. Widzimy tutaj pilota katapultującego się i unoszącego pod spadochronem. Jesteśmy pewni, że spadł sam, nie było kolizji ani zestrzelenia. Więc niestety, to problem techniczny, takie rzeczy się zdarzają. 6 z nich zostało dostarczonych Ukrainie, niestety zostało 5. Te samoloty codziennie wykonują świetną pracę, przechwytując pociski i ratując życie. Z tymi 5, które mają dziś, mogłoby być lepiej, gdyby mieli więcej, ale będą kontynuować pracę.
Powtarzam, pilot zdołał się katapultować, żyje. Ten Mirage, o którym pan mówi, to Mirage 2000 0005, dlatego pan to też doprecyzował. Te samoloty, jak pan mówi, służą obronie Ukrainy i zestrzeliwaniu rakiet. Ukraińcy mają też Mikojan i Guriewicz i F-16. Jaką przewagę dają Mirage względem innych myśliwców armii ukraińskiej?
Ogólnie rzecz biorąc, Ukraina wciąż dysponuje kilkudziesięcioma myśliwcami różnych kategorii. Służą głównie do ataków naziemnych przez radzieckie samoloty, zrzucając bomby szybujące, takie jak A-2 samobieżny od Francji. Zrzucane z 60-70 km od celu, lecą prosto do uderzenia. Są też pociski AGM-8 namierzające źródło emisji radaru. 8 zostało zintegrowanych z radzieckimi myśliwcami i po prostu je wystrzeliwujemy. Będzie w stanie wykryć rosyjski system obrony, namierzyć radar i go zniszczyć.
Są też samoloty Suchoj 24 z francuskimi pociskami manewrującymi, o których pan wspominał. Ostatnio wspomniane pociski Scalp umożliwiają ataki na 300 km. I wszystkie te samoloty mają jedną słabość, to zdolność ich radaru oraz zasięg pocisków obrony powietrznej, którymi dysponują. I to jest właśnie ogromna zaleta Mirage 2000 i F-16. Będą mogły mieć na przykład radar, który wskaże im cel znajdujący się czasem setki kilometrów dalej. A więc będą mogli namierzyć cel, który będą musieli zniszczyć. Nawet bez konieczności używania własnego radaru. Gdy samolot używa swojego radaru, umożliwia to wrogowi jego wykrycie i zniszczenie. I w ten sposób będą w stanie dotrzeć do celu, nawet będąc stosunkowo blisko frontu, wystrzelić swoje pociski, nie będąc przy tym wykrytym. I z zasięgiem, który jest bezkonkurencyjny wśród wszystkich radzieckich samolotów. W ten sposób zniszczyli rosyjskiego Suchoja 35 kilka tygodni temu. Dzięki temu mogą przechwytywać samoloty zrzucające bomby, szybujące blisko frontu. To misje, których nie można powierzyć radzieckim samolotom, ale zawsze potrzebna jest masa, niezależnie od maszyny. Dopóki Ukraińcy nie mieli 30 nowoczesnych samolotów, te pozostawały głównie na tyłach. Teraz mają już ponad 30, wliczając F-16 i Mirage 2000. Teraz stopniowo zbliżają się do frontu, by przepędzić rosyjskie myśliwce. I dlatego właśnie dziś widać poprawę, jeśli chodzi o liczbę bomb szybujących spadających na ukraińską linię.
Dziękuję, Xavery Tytelman, za wyjaśnienia i aktualności. Czy mogę coś dodać? Oczywiście.
Miesiąc temu byłem z ukraińskimi użytkownikami wojny elektronicznej. I tak naprawdę Geran 3 ma całkowitą wagę 300 kg. W pierwszej generacji ładunek wojskowy wynosił 45 kg, a w drugiej 90 kg, a w trzeciej generacji Geran 3, który lata na wysokości 3000 metrów, dali mniej materiałów wybuchowych, jest 50 kg materiałów wybuchowych. Dodają więcej paliwa i cięższe systemy elektryczne, więc Geran 3 waży łącznie 300 kg.
Dziękuję za wyjaśnienia, są przydatne i pomagają unikać głupot.